Trzeba wyraźnie powiedzieć stop zalewowi polskiego rynku przez produkty miodopodobne. I trzeba to powiedzieć właśnie tutaj, stąd z Sejmu, i za nami jest pasieka sejmowa, bo taka tutaj stoi. Protestują rolnicy, z rolnikami są leśnicy, z rolnikami są myśliwi, z rolnikami są też pszczelarze. Zalew niekontrolowanego produktu, który nie jest miodem, albo nie wiadomo czym jest, czy jakimś syropem miodopodobnym, czy po prostu miodem oszukanym z Ukrainy. To jest duży problem dla polskiego rynku. Nie tylko z Ukrainy, również z Azji, również z Chin. To jest bardzo ważne. Miód, prawdziwy miód, a produkt miodopodobny, syrop jakiś miodowy, to są dwie różne rzeczy. Wiedzą to wszyscy pszczelarze, wiedzą to świadomi konsumenci, a państwo polskie powinno chronić to szczególne dobro, jakim jest pszczelarstwo, szczególne dobro, jakim jest właśnie miód. Pozdrawiam wszystkich miodożerców oraz pszczelarzy.